Let's go.
Zawody przebiegają mi bardzo dobrze, jestem bardzo zadowolona z wyniku. Super organizacja, fajnie, że się udało zorganizować dwa przyjazdy dla wszystkich. Jest bardzo przyjemnie, jest troszkę grząsko, jeżeli chodzi o śnieg, ale zawody przebiegają super. Oczywiście atmosferę w zespole mamy superową, to na pewno też w dużej mierze zasługa trenerów. No, stanowimy dobry zespół i no, jest mega przyjemnie, strasznie lubię z nimi jeździć na zawody. To jeżeli chodzi o plany na dzisiejsze zawody i na ampy, no to oczywiście objechać A G H. <laughs> Dzisiaj dziewczyny pojechały no bardzo dobrze. Tutaj pierwsze miejsce jest dla A G H, ale jeszcze wszystko może się odmienić w slalomie i później na ampach. Odkąd przyszłam na studia, do tego momentu bez przerwy jestem w sekcji narciarskiej i snowboardowej. Bardzo polecam każdemu, naprawdę przede wszystkim przez atmosferę jest możliwość poznania bardzo dużej ilości no, sympatycznych, nowych, ciekawych osób, które robią coś ciekawego ze swoim życiem, także no nie tylko tutaj tak naprawdę jeżeli chodzi o snowboard, ale jak ktoś ma też jakieś inne sportowe pasje, to naprawdę gama wyboru sportów jest bardzo szeroka w A Z S-ie. <laughs> Także serdecznie zachęcam, jeżeli chodzi tutaj o moje zdanie.
Cześć Nikola, wygrałaś dzisiaj pierwsze miejsce w slalomie gigancie.
No fajnie wygrać w końcu slalom gigant. Przydałoby się jeszcze wygrać slalom do kolekcji. Po pięciu latach w A Z S-ie, no fajnie być w topce po prostu. Spędzam bardzo mile czas z ludźmi, którzy również trenują snowboard, na treningach na sali, na wyjazdach, na stokach. No naj, najlepsze czasy studenckie, że tak powiem.
Na dzisiejszych zawodach jest super atmosfera, wszyscy są zadowoleni, wszyscy bardzo dobrze przejechali. Ja jestem zadowolona z mojego wyniku i szczerze trochę zaskoczona. Na ampy planujemy objechać wszystkie inne uczelnie naszą drużyną. Chciałabym, skorzystając z okazji, pozdrowić i przekazać moc uścisków całej mojej drużynie, w której jest super atmosfera i wszyscy są bardzo rodzinni. W A Z S-ie jestem od kiedy rozpoczęłam studia, czyli już czwarty rok.
Polecam wszystkim dołączyć do A Z S-u, wszystkim moim znajomym, którzy jeżdżą na snowboardzie lub nartach lub dopiero zaczynają jeździć. Mówię, żeby dołączyli, ponieważ to jest super przygoda. Jest to naprawdę okazja spędzić taki studencki czas i jednocześnie się rozwijać, swoją pasję, swój sport.
Dzisiaj poszło mi y, bardzo dobrze. Udało mi się zająć pierwsze miejsce w slalomie, jak normalnie jeżdżę freestyle, y, więc no, ciekawa odmiana. Pierwszy zjazd był na gigancie. Zająłem piąte miejsce ostatecznie. Y, slalom mi się dużo lepiej jeździło. Y, jakoś tak bardziej to wszystko poczułam. W A Z S-ie jestem od trzech lat, są to moje jakby trzecie y, A M-y, ale na sezonie niedługo będą ampy i będzie tam banken slalom, który będzie, myślę, dużo fajniejszą konkurencją dla freestyle'owych osób.